No to wyruszamy na łowy, moi drodzy. Cześć, kochani, tutaj wasza BlueJane, a oto i on, nasz wspaniały kiciuch, wędkarz. Tylko spójrzcie, jak fajnie strzela do tych rybek. O, będzie smakowity posiłek, coś mi się wydaje. Przepyszna kolacja. O tak, moi drodzy, rewelacja, rewelacja. The Fishercat, tak nazywa się ta gra. Tralalalala. Bardzo wam ją polecam i sobie świetnie tutaj gram. No pewnie, a jakże? Zaraz wam pokażę, co tu jeszcze jest ciekawego, koleżanko i kolego, w tej gierasie. Siedzi sobie na takiej wyspie nasz kotek. Patrzcie tylko, a ten mały daje nam misję do wykonania. O, musimy upolować 3 takie rybony i dostaniemy mnóstwo kasiury za to, ponad 2 tysiaki. Juhu, a tutaj możemy sobie obejrzeć naszą kolekcję ryb. Póki co mam tylko jedną, bo dopiero zaczęłam. Patrzcie, ile tajemnic tu jeszcze na mnie czeka. To temat rzeka. No pewnie, kochani. O, co jeszcze mamy? Upgrade, upgrade, ten domek to są upgrade'y. Możemy upgrade'ować na przykład harpun. O tak, nasze bronie, którymi polujemy na ryby. Póki co mam podstawowy, ale są jeszcze inne harpuny. Patrzcie tylko, rewelacja, rewelacja, ale mnie na nie nie stać, bo nie mam tych kółek zębatych ani pieniędzy. O, i co tu jeszcze mamy? Mamy łódki, które też możemy sobie wykupywać coraz lepsze. O, ho, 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 możemy dokupywać, patrzcie, bonusiory, jak fajnie! Mamy tutaj super bonusy, które pomogą nam złowić większą ilość ryb. A jakże, kochani, patrzcie, butla, butla z tlenem, bo przecież nasz kotek musi czymś oddychać. A jakże, ją sobie rozwinę, tylko spójrzcie, o, brakło mi paru <laughs> złotych monet, niestety, niestety, to nie są kabarety. No to co? Rozpoczynamy chyba, ale jeszcze zanim to nastąpi, chciałabym wam zaprezentować różne charaktery, które możemy sobie wykupić, ale strasznie dużo tych kół zębatych kosztują, chyba nigdy tyle nie nazbieram. Dobra, zostanie nasz podstawowy kiciuch. Tak, on jest słodki, bo takie są wszystkie kotki. A jakże, moi drodzy, no to co? Rozpoczynamy, hejże ho, skacze nasz kiciuch. Pierwsze misje mamy, o, patrzcie, tylko na jakichś rafach koralowych, a tutaj są jeszcze inne światy, ale jeszcze na to przyjdzie czas. No to co? Wyruszamy na te rafy koralowe! Juhu, dzień drugi, tak gadają papugi, bo pierwszy dzień już sprawdzałam, jak się gra. Tralalala, widzicie, mamy 93% powietrza, strasznie szybko to powietrze spada, a ryb na nas czeka gromada. Jak fajnie, o, kiepski ten harpun póki co. Kombo, wow, jak fajnie, nie mogę sobie trafić. Patrzcie tylko, jej, to jest pożywienie dla rybek, dla rybonów, a następnie, haha, do sieci je złapałam. Najpierw je skusiłam pokarmem, no i zbiły się w taką zgraję, dzięki czemu bardzo wielką ich ilość udało mi się upolować do sieci. O nie, patrzcie tylko, tylko nie to, To są wstrętne, moi drodzy, meduzy, które nam tu robią krzywdę, zabierają nam niestety więcej tlenu. O, muszę na nie uważać, je nie łapię, tylko ryby meduz koty nie jadają. O, i się skończyło. Jej, jestem znowu ponownie na mojej łódeczce skromniutkiej. Mam nadzieję, że uda mi się z czasem jakąś lepszą łódź zakupić. No pewnie, kochani. O, super! Co sobie rozwiniemy, bo chyba możemy sobie coś rozwinąć. Upgrade, jak miło, jak miło. Butla z tlenem, no pewnie, ja chcę dłużej łowić te rybony. O, na początek to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne. No pewnie, kochani, no to idziemy dalej, bo się gra doskonale. Póki co cały czas jesteśmy na tych rafach koralowych. Trzeci dzionek, ale fajnie, kiciuchu nasz wspaniały. No, kabum, ej, nie mogę sobie trafić. Będzie kombo, będzie kombo. O, a jaka ona zdziwiona, wykrzyknik. Hehehe, tralalala, świetna ta przygoda, smakowita ta ryba, ha, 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 nazbierałam rybonów, jak miło, a jakieś inne ryby? No, skuście się na ten pokarm wspaniały, haha, ale was złapałam. Patrzcie, gdzie jest Nemo? Takie rybony fajne. O tak, a to co za wielka ryba? O jej, jaka gruba ryba, jej, tylko spójrzcie, trudno ją upolować, nie mogę jej przebić. Co tu się dzieje, kogut pieje? Nie ma tu kogutów, tu jest woda, taka tutaj jest przygoda. O tak, morska przygoda, jak fajnie. O nie, jak mało mam tlenu, pomocy, pomocy, nie trafię w tę rybę, jaka szkoda, jaka szkoda, jest naprawdę trudno, póki co. O, no co robimy, kochani? Szkoda nam, nie mam tylu pieniędzy, nie mam 800 złotych monet, mam tylko 650, niestety się nie udało, jaka szkoda, jaka szkoda, ale mi przykro. O, moi drodzy, trochę sobie w tą gierasę pograłam i jestem z powrotem. A jakże, dalej sobie gramy naszym kotem, <laughs> ha, ha, ha. Tylko spójrzcie, o wiele więcej rybek już udało mi się odblokować przez to, że sobie chwilę pograłam, jest nawet jakaś jabłuszkowa ryba. <laughs> Tego jeszcze nie było, ale się tu porobiło. Tylko spójrzcie, i mam takie akwarium, które mogę sobie rozwijać. O, i głaskać moje rybony! I kaczka sobie kwacze. Czy ja jeszcze coś ciekawego tu zobaczę? Oprócz bąbelków? Patrzcie, jest cała kolekcja ryb, które mogę sobie zakupić za złote monety. Orety, mam 8 tysiaków, ale nic nie chcę kupować, bo na razie póki co chcę rozwijać naszą łódź, nasz harpun i oczywiście naszą butlę z gazem. Kochani, no dobra, no to co? Wracamy się? O tak, je, je, je! Zaraz zobaczycie! Cześć, kiciuchu, cześć, malutki! Jaką? O, 1200 monet za kolejną fajną misję. Musimy upolować 4 ryby jabłuszka. O, nie znam takich ryb w przyrodzie, a wy?
<laughs> O, coś sobie rozwiniemy, mamy mnóstwo kasiury. Zakupiłam sobie zupełnie nowy harpun. Czyż to nie wspaniałe? Drżyjcie, moje rybony. Najpierw rozwiniemy sobie butlę z gazem, bo to jest bardzo przydatne, a na harpun jeszcze przyjdzie pora. No pewnie, przyjdzie pora. O, jej, tylko spójrzcie, jeszcze chcę wam pokazać ten harpun, który sobie zakupiłam. O, zanim przejdziemy dalej, tak, ten poprzedni, na razie nim nie gram, tym poprzednim harpunem, o tym właśnie. O, tylko gram tym, który zużywa nawet mniej tlenu, bardzo fajnie, nie? O, no pewnie, no to idziemy sobie grać dalej i jest jakiś bonusowy poziomas. Zaraz wam pokażę. Ho, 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 no kocie, patrzcie tylko, jej, jej, marzenia naszego kocura. O, to nie bzdura, jak fajnie, mnóstwo kasiury tutaj zarobimy, także nie rób kwaśnej miny, same nowości, krewetki, jak fajnie, o tak, i łowimy, łowimy, tak, do sieci, 1400, tego jeszcze nie było, ale się tu porobiło i jest kombo, jak miło, tak, znowu was tutaj zwabię i do sieci, i do sieci, powiadają atleci, jak fajnie, no, nazbieramy mnóstwo bonusów, to mi się podoba, wyglądają jak lotki do badmintona, o tak, kochani, jak fajnie, jakie oryginalne te rybony i tyle nowości, poznajemy coraz to nowe ryby, o, chyba nie na niby. <laughs> Super, to mi się podoba i kombo, o nie, 12% tlenu, już 8, o, patrzcie tylko, mam taką bombę, która je, o nie, o nie, to nie dzieje się, która je paraliżuje. I co teraz, i co teraz, kochani? O, to już była końcówka, jaka szkoda, jaka szkoda. Ile zarobiliśmy? 3000! Wow, to był poziom nie byle jaki, lepszy niż taki normalny, więcej kasiury udało nam się zdobyć. To mi się podoba, moi drodzy. Rewelacja, rewelacja. Nie mogę niestety niczego upgrade'ować, więc chyba pójdę sobie dalej, bo się gra doskonale na naszej bardzo skromnej łódeczce póki co. Dobra, rafy koralowe 41%, 36 dzionas, tyle sobie już pograłam. O, i sobie tu czekałam, żeby wam pokazać. Patrzcie tylko, jaka niezła ta strategia. No, płyniecie tu do mnie. 142, tralalala i mamy drugą falę, bo się gra doskonale. Uważaj na te meduzy, mój drogi kiciuchu. O, tak, kiciuch wędkarz, tego jeszcze nie było, ale się tu porobiło. No tak, bo przecież kiciuchy uwielbiają rybony. No pewnie, meduzy to już niekoniecznie. O, sparaliżowane rybony, jak mi przykro, jak mi przykro. Nasza rybo, o, patrzcie tylko, jakaś nowa ryba. Hehehe, jak fajnie, czwarta fala. O tak, może poznam coś nowego. Patrzcie, Combo Max! Jak miło, ej, jaka wielka ryba. Widzieliście to?
Nie mogę jej upolować, jaka szkoda, no chodźżeż tutaj do mnie, jeszcze trochę, no dalej, tego nowego rybona, o nie, czy nasza przygoda jest już stracona? Zapłaciłam i przedłużyłam naszą przygodę, bo miałam z czego, koleżanko i kolego. No, spróbuj do tej wielkiej ryby, no, jest i kombo, patrzcie jak się nadymała rozdymka, juhu! No nie mogę tej wielkiej ryby upolować, co się dzieje, kogut pieje, jaka szkoda, jaka szkoda, ale cudna była ta przygoda, a jakże, a jakże, mój drogi szwagrze, świetnie się tu gra, tralalala, i co? Mamy trochę kasiury, o, 897, no zdecydowanie z tego levelasa, moi drodzy, dodatkowego, bonusowego było więcej kasiurki. Nie mogę niczego rozwinąć, niczego upgrade'ować, no to co, idziemy dalej. No pewnie, gramy, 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 łowimy rybony, mój drogi, mój drogi kiciuchu, nie marnujemy już czasu. O, idziemy dalej na rafy koralowe, 37 levelas już, o tak, no. Jej, ale mam na was smak. Hehehe, nasze rybonki smakowite, uczty mamy tu obfite i będzie kompos maksymalny ponownie. O, 4, jak miło. Tak jest, 5, 6, 7, wow, jeszcze 8. To mi się podoba, będzie 9, jest i 9 i 10, nie będzie maksa, o niestety, to nie są kabarety, jaka szkoda, wow. Pozbierane te rybony, mamy jeszcze trochę tlenu, bo rozwijamy sobie naszą butlę, także nie, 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 nie jest wcale tak źle. Co tu dzieje się? Wow, jeszcze 1/4. O, 18. Strasznie szybko ten tlen spada. Niestety, niestety. O, ale chyba damy sobie radę. Damy sobie radę, damy sobie radę i zjemy przepyszną czekoladę. Przedłużamy zabawę za pomocą monet. To mi się podoba. Juhu, nasza przygoda jeszcze nie jest stracona. Patrzcie, ryba jabłuszko. To te bonusowe, które musimy złowić, żeby zdobyć trochę kasiury od naszego małego kiciucha. Taka tutaj zawierucha. To mi się podoba, jak fajnie. O, i bonusowa ryba. Chyba, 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 chyba. Juhu, to mi się podoba, jaka fajna ta przygoda. No, moi drodzy, ile zdobyłam monet? Zaraz zobaczymy. Co tutaj dalej zrobimy? Ho, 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 i co? Czekajcie, czekajcie, możesz już ten hełm zdjąć. 2400! Wow, kochani! Nie jest źle, nie jest źle! Nie poddajemy tutaj się! Zarobiliśmy trochę kasiury! O, ale dalej nic nie mogę rozwinąć, nie ma upgrade'u. O, czekajcie, teraz jest upgrade. Zdobyłam, jej, 1200 kasiurki za zrobienie misji. Pewnie, rozwijamy nasz harpun za 6 tysiaków. No pewnie, mamy ulepszony harpunas. To mi się podoba, BlueJane bardzo się cieszy, jak fajnie. Moi drodzy, ja sobie trochę w tą gierasę pogram i do was wrócę, no pewnie. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!